Pierwszy etap to wyprowadzka. Dzień dobry, robię dzisiaj miód z mniszka lekarskiego. Ma swoich zwolenników i przeciwników. Ja jestem zwolennikiem. Ci, którzy chcą poczytać trochę na temat właściwości, odsyłam na mój profil na Facebooku, tam udostępniłam artykuł. Dobra, rozpoczynamy gotowanie. Wcześniej oczywiście trzeba pozbyć się domowników <laughs> z kwiatów. Najpierw wlewamy wody, siedemset pięćdziesiąt gram. U mnie mniszka na polu rośnie dużo, także jak ktoś szuka, to zapraszam do mnie. <laughs> trzysta pięćdziesiąt gram kwiatów albo trzysta osiemdziesiąt sztuk. Zobaczymy, ile zebrałam. Okazuje się, że ilość nie przekłada się na wagę, ponieważ zebrałam ponad czterysta kwiatów, a waga mi pokazała dwieście, niecałe trzysta gram. Ale to nic. Lecimy dalej. Trzymam się tego, że zebrałam trzysta osiemdziesiąt sztuk. Yy, teraz dodajemy skórkę z, cytryn-, z cytryną. <laughs> Cytrynę ze skórką, Boże! Przecież ja zawsze muszę się przejęzyczyć. Zakładamy miarkę i na piętnaście minut obroty jeden. Wracam po piętnastu minutach. Mam już odcedzony wywar z kwiatów. Taki miałam woreczek, przydał się. Dosyć klarowny jest. Mam już odcedzony wywar z kwiatów. Taki miałam woreczek, przydał się. Dosyć klarowny jest. Nawet bardzo bym powiedziała. siedemset pięćdziesiąt gram cukru. Prawie kilogram, no ale z czegoś tą słodkość musimy uzyskać. Zakładamy pokrywę i zamiast miarki koszyczek ustawiamy obroty na cztery i teraz czterdzieści minut. Mam bluzę nawet w temacie.
Teraz przelewamy. Słuchajcie, bardzo gorący jest. Aż bym miała obawy, żeby mi słoik nie pękł, ale mam nadzieję, że nie. I gotowe.